Cześć, tu Aga z kanału To Fajny Pomysł. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać dwa bliźniacze albumy, które są do siebie bardzo, bardzo podobne, ale jednak różnią się detalami. To są ich pudełka. Jedno jest różowe. Oba są z tej samej kolekcji, więc są granatowo-różowe, złote. Pełno mają takich naturalnych różnych dodatków, jak len, drewno, sznurek, co tam jeszcze? Płótno właśnie. Tutaj tak jak jest koronka w tej kompozycji kwiatowej. Dobra. Oba albumiki są harmonijkowe. Oba albumiki mają tutaj koronkę, która pomaga wyjąć je z pudełek. Polega to na tym, że się pociąga za wstążkę, album się unosi i wtedy już jest łatwo wyjąć go z pudełka. Najpierw pokażę jeden, potem drugi. W związku z tym, że albumy są harmonijkowe, mogą też stać w ten sposób na półce. Można je sobie do oglądania rozłożyć, a można też oglądać po stronie, tak jak ja Wam teraz pokażę. Albumik mieści zdjęcia głównie 10 na 10. Tutaj jest miejsce na zdjęcie, które pozostawia delikatną półcentymetrową ramkę wokół zdjęcia. Tutaj jest kieszonka. Niestety nie mam teraz takiego zdjęcia, żeby pokazać, bo użyłam go do layoutu ostatnio. Tutaj też oczywiście wokół zdjęcia jest złota rameczka. Zdjęcie też wchodzi elegancko o, w ten sposób pod kompozycję kwiatową. Tutaj po lewej stronie mamy kieszonkę, po prawej stronie też miejsce na zdjęcie. Kolejne miejsce na zdjęcia. Na ostatniej stronie mamy belly band i jeszcze jedno miejsce na zdjęcia. Ten albumik na razie odkładam. Pokażę Wam teraz drugi. Tutaj również mamy kieszonkę.
Tutaj jest różnica, zamiast tamtych dwóch dużych złotych zdjęć mamy cztery malutkie, takie legitymacyjne. Kolejna kieszonka, miejsce na zdjęcie. Tutaj też takiej strony nie było w tamtym albumie, która by miała taki sznurek wokół. Kolejna strona. Nie już ostatnia. Też tutaj mamy belly band. Tym razem granatowa. Ok. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeśli Wam się podobało, skomentujcie proszę. Zapraszam też do reszty moich filmów i na mojego Facebooka. To fajny pomysł. Pozdrawiam, pa pa!